Do wykonania kuli śnieżnej potrzebujemy wodę destylowaną lub przegotowaną, brokat, farbę, glicerynę, figurkę, słoik, gorąco. Malujemy pokrywkę słoika na wybrany kolor i odkładamy do wyschnięcia. W międzyczasie nalewamy destylowaną wodę do słoika. Następnie wsypujemy biały brokat i dodajemy odrobinę gliceryny. Klejem na gorąco przyklejamy świąteczną figurkę do wewnętrznej strony pokrywki. Teraz wystarczy tylko zakręcić słoik i wymieszać wodę z brokatem. Nasza kula śnieżna jest już gotowa. A!